Jesteśmy na jednej z najważniejszych konferencji poświęconych zakażeniom szpitalnym. Akademia Kontroli Zakażeń, kolejna edycja, która uzmysłowia nam, jak istotnym problemem są zakażenia związane z opieką zdrowotną.
Tematyka konferencji jest naprawdę bardzo różnorodna. Od takiej czystej prewencji zakażeń, a skończywszy na leczeniu. I jakby to, to połączenie tych wszystkich zagadnień no, stanowi o wartości tej konferencji.
Temat kontroli zakażeń to jest coś, o czym musimy mówić. Każdy z uczestników, w zależności od swojej, od swoich zainteresowań czy obszaru specjalizacji, jest w stanie dla siebie coś cennego znaleźć. Zakażenia szpitalne są tak istotnym problemem, że, że tak powiem, nigdy za dużo mówienia o nich.
Ta frekwencja pokazuje również ten wysoki poziom merytoryczny tego wydarzenia. Jakikolwiek temat poruszamy, który powoduje, że budujemy coś dobrego dla środowiska, to on jest, to on jest dobry i pożądany.
Środowisku medycznemu, niezależnie od specjalizacji i wykonywanego zawodu, potrzebne są takie konferencje interdyscyplinarne, bo tylko dzięki temu możemy połączyć swoje umiejętności, swoją wiedzę i stworzyć standardy i wytyczne, które poprawią jakość opieki zdrowotnej w całym kraju.
To jest wielkie bogactwo takich wydarzeń, że pozwala na konfrontowanie jakby czasem przeciwstawnych doświadczeń i budowanie na tej podstawie właśnie takiej wiedzy opartej na doświadczeniu, ale też na dowodach naukowych, na obalaniu pewnych mitów, ale też wypracowywanie jakichś wzajemnych rozwiązań, zwłaszcza w takich trudnościach.
Konferencja na ponad trzysta osób, gdzie te dyskusje toczą się na żywo, gdzie można wyrazić swoje poglądy, gdzie można porozmawiać z wykładowcą. To właśnie te rozmowy kuluarowe prowadzą do możliwości bezpośredniego kontaktu i budowania tej więzi pomiędzy nami, lekarzami, diagnostami, mikrobiologami, naukowcami.
Brakuje ciągle takiej świadomości, że właśnie wykrywanie zakażeń i wykrywanie ognisk zakażeń szpitalnych jest czymś dobrym, ponieważ pozwala na zapewnienie bezpieczeństwa pacjentów.
To też jest żywa konferencja, czyli ta dyskusja uczestników z ekspertami, z wykładowcami, z osobami, które prezentują swoje wyniki badań, jest jakby cechą konferencji, które są pod egidą właśnie Polskiego Towarzystwa Zakażeń Szpitalnych.
Tylko i wyłącznie w tak szerokim gronie możemy w sposób dogłębny poznać problematykę zakażeń szpitalnych.
Warto wziąć udział w takiej konferencji ze względu na szanowne grono prelegentów. Są to wysokiej klasy specjaliści, którzy przedstawiają jak najbardziej aktualną wiedzę, aktualne zalecenia, jak i własne doświadczenia przydatne w kontroli zakażeń szpitalnych.
Jest to jedna z ciekawszych konferencji, na których miałem okazję uczestniczyć.